Zmieniamy temat jednak w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. Po dwóch latach przerwy, proszę Państwa, z powodu pandemii, Wigilia dla bezdomnych i potrzebujących wraca w tym roku na teren Międzynarodowych Targów Poznańskich. Co jest potrzebne, jak wesprzeć organizatorów? O tym już teraz będę rozmawiał z dyrektorem Caritas Archidiecezji Poznańskiej, księdzem Marcinem Janeckim, którego bardzo serdecznie witam w naszym studiu. Szczęść Boże, witam księdza bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór. Przez dwa lata pomoc dla bezdomnych i potrzebujących i, i tak z Caritas płynęła, bo to trzeba powiedzieć, prawda? No ale nie było tego wspólnego, takiego jednego ogromnego spotkania, tego bycia z drugim człowiekiem w tak dużej wspólnocie, którą jest ta, to, to, to spotkanie na M T P. W tym roku, no, można powiedzieć, że wracamy do tradycji.
Tak, takim wspólnym, wspólnym mianownikiem, jakby brakiem tych dwóch wigilii, które są za nami, było to, że nie można było spotkać się przy wspólnym stole. Zawsze, kiedy przy wydawaniu paczek tych żywnościowych i paczek jako prezenty na ulicy rozmawiałem z tymi, którzy przychodzili, mówili o tym, że bardzo brakuje im tego momentu spotkania i właśnie też za tym wręcz tęskniliśmy, żeby rzeczywiście z naszymi potrzebującymi i z ubogimi naszego miasta spotkać się przy wspólnym stole z życzeniami, z kolendą, tak jak tradycyjnie przeżywamy to w domach.
No właśnie, okazuje się, że oni cieszą się z tych paczek, cieszą się z tego, że coś mogli przegryźć, coś zabrać ze sobą w tych dwóch minionych latach, prawda? Ale jednak bardzo doceniają, wbrew temu, co może się wydawać, doceniają ten moment spotkania.
Tak, jest to myślę takie bardzo ważne przeżycie, ponieważ oni otrzymują od nas wcześniej zaproszenie, takie oficjalne na spotkanie wigilijne.
Hmm.
Jest podana godzina, gdzie należy się stawić, którędy wchodzimy na spotkanie wigilijne. Dla każdego z nich przygotowane jest pięknie miejsce przy stole nakrytym obrusem. Jest pan prezydent, jest ksiądz arcybiskup, więc są też i goście, którzy do nich przemawiają, witają ich też. Myślę, że ta cała atmosfera, tak,
Czują się ważni, trochę mają też odniesienie pewnie do swojej historii życiowej, prawda? Zawsze gdzieś tam jakieś takie...
tak jest, tak jest. I po to właśnie jest to spotkanie, by im przypomnieć, że tak może wyglądać, powinno nasze życie właśnie wyglądać.
To proszę powiedzieć troszeczkę chociaż, bo już ksiądz zaczął y, mówić, jak, jak będzie zorganizowane to spotkanie w tym roku.
Przygotowujemy się na około tysiąc pięćset osób, które przyjmiemy na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Zmieniamy miejsce troszeczkę, ponieważ do tej pory te spotkania nasze odbywały się w ostatnich latach w pawilonie numer dwa, tutaj od ulicy Głogowskiej przy Dworcu Zachodnim, ze względu na to, że w tym pawilonie prowadzimy cały czas od początku marca punkt recepcyjny dla gości z Ukrainy, dla uchodźców. On dalej działa, przez to, że działania wojenne trwają i ciągle też pojawiają się uchodźcy, więc targi udostępniają nam pawilon numer sześć. W tym pawilonie będą przygotowane tradycyjnie stoły.
Mhm.
Oczywiście już też zgłaszają się szkoły i organizacje, które chcą wesprzeć to dzieło. Wigilia odbędzie się dokładnie w dzień Wigilii, czyli dwudziestego czwartego grudnia. Mniej więcej od godziny dziesiątej będą otwarte bramy Międzynarodowych Targów Poznańskich, by nasi podopieczni, nasi goście mogli przyjść, zająć swoje miejsca.
Około godziny jedenastej przewidujemy rozpoczęcie wspólnej wigilii. Oczywiście będzie też śpiew kolęd, zawsze na początku są też życzenia, które składamy. Składa je ksiądz arcybiskup, składa je też prezydent miasta, też i jeśli będzie pan prezes Targów Międzynarodowych Poznańskich, który jest gospodarzem miejsca. I oczywiście później następuje moment złożenia sobie życzeń przez gości nawzajem, połamanie się opłatkiem, no wieczerza, śpiew kolęd i rozdawanie prezentów.
No właśnie, ta wieczerza to jest wielkie przedsięwzięcie jednak, żeby wszystkich nakarmić w jednym miejscu, w jednym czasie, mniej więcej też tysiąc pięćset osób, proszę to sobie wyobrazić, jak przygotowujemy czasem w domu, prawda, Wigilię na, no właśnie, Wigilię jak przygotowujemy na dziesięć, czy, czy, czy pięć, czy, czy dwadzieścia osób, to co dopiero na tysiąc pięćset, więc właśnie a propos, a propos tych przygotowań, czy po pierwsze, czy, czy ma już ksiądz chętnych wolontariuszy, młodych uczniów ze szkół choćby, czy, czy, czy no i też jak, jak pomagać, jak, jaka pomoc będzie najbardziej potrzebna?
Jakie zakupy trzeba zrobić? Tak, no przyznam się, że my przygotowania do Wigilii rozpoczynamy już w pierwszych dniach września, właśnie od spotkania z tutaj władzami targów, także i z dyrekcjami szkół, które od lat zaangażowane są w przygotowanie tej Wigilii.
Hmm.
No w tym roku czekamy jeszcze na też decyzje niektórych szkół, chociaż ku zaskoczeniu wielu z nich już się odezwało do nas też, na przykład szkoła z Nowego Tomyśla, pan dyrektor wystosował list właśnie pod koniec września, że jest gotowy pomóc, tak tradycyjnie jak wcześniej, przyjeżdżało też liceum pomagać, więc liczymy na to, że ci wolontariusze będą.
Proszę.
Oczywiście ogromnym wsparciem są dla nas siostry, które prowadzą w naszym mieście razem z Caritas jadłodajnie, to są siostry Albertynki, to są siostry Urszulanki, tak jest, Elżbietanki, siostry Rodziny Maryi.
Które znają po imieniu, prawda, <laughs> tych wszystkich bezdomnych, jeśli nie wszystkich, to prawie wszystkich.
One to jest taka siła, która właśnie sprawia, że przygotowujemy to jedzenie dzięki ich pomocy i zaangażowaniu, bo oprócz tego oczywiście pomaga i te placówki, które ma Caritas i miejsca gastronomiczne, ale też właśnie i one biorą na siebie ten ciężar przygotowania, zebrania też tych ludzi, więc jest to ogromny sztab ludzi i rzeczywiście trzeba zgrać te wszystkie siły i też wcześniej odpowiednio, powiedzmy te cztery dni prędzej rozpocząć przygotowania już na targach, to już też nasi pracownicy od, są po spotkaniach właśnie w tym tygodniu takich technicznych, jak ustawić stoły, bo jest to nowa hala. Jest też więcej miejsc, ponieważ powiększyliśmy tą pulę o trzysta miejsc, nie tysiąc dwieście jak poprzednio dwa lata temu, tylko tysiąc pięćset miejsc, więc też troszkę tak logistycznie trzeba to dobrze przygotować.
Ta hala numer sześć, od której strony będzie wejście na nią?
Hala numer sześć jest to hala od strony tutaj Uniwersytetu Medycznego, z tej strony, od tych budynków.
Gdzie ona się znajduje? Aha.
Też blisko tutaj
Ale wejście będzie od Śniadeckich czy od Grunwaldzkiej?
będzie od Grunwaldzkiej. Z tej strony będzie przygotowane wejście, by też te osoby nie musiały tu błądzić po terenie targów, więc tak.
Aha. O tym pewnie będziemy jeszcze na bieżąco informować już przed samą Wigilią. Teraz powiedzmy o tym, jak można się włączyć w pomoc, żeby to jednak była uroczysta wieczerza dla tych osób biednych i potrzebujących, bezdomnych.
Tak, wiele osób już dzwoni, pyta, oferuje pomoc. Oczywiście są tacy partnerzy, którzy właśnie Bardzo mocno angażują się i przygotowują razem z nami tę wieczerzę. Tym bardziej, że jest to przedsięwzięcie ogólnopolskie już teraz w wielu diecezjach, w wielu miastach tych największych to wydarzenie ma miejsce dokładnie dwudziestego czwartego grudnia. W naszym mieście można włączyć się w taki dwojaki sposób. Ruszyła już akcja właśnie od pierwszego tutaj dnia, teraz Dnia Ubogich, tytka charytatywna, czyli tak papierowa torba, która trafiła do parafii, do różnych instytucji, miejsc w naszym mieście, gdzie w tej torbie można zostawić produkty, które będą przekazane też na przygotowanie Wigilii, ale także i na paczki dla potrzebujących, którzy będą uczestniczyli w tym spotkaniu.
I co jest najbardziej potrzebne z praktyki, już to przecież wiadomo, prawda?
Tak, jest to przede wszystkim no jest to potrzebna trwała żywność, czy to konserwy, czy też herbata, kawa, słodycze, bo też pośród tych naszych gości są osoby takie jak dzieci właśnie, czy młodzież. Poza tym potrzebne są środki czystości, takie czy to takie te mniejsze żele do mycia, szampony, mydło w płynie. To wszystko, co używamy też w naszych domach, to jako prezent zawsze przekazujemy naszym podopiecznym. A jeśli chodzi o taką drugą formę pomocy, myślę też czasem prostszą dla niektórych, to oczywiście też uruchomiliśmy już zbiórkę środków pieniężnych na ten cel na naszej stronie Caritas. Można znaleźć numery kont i też do, dopisek oczywiście do tego daru, to Wigilia dla potrzebujących na targach. I też z tych środków robimy zakupy, no ponieważ trzeba kupić czterysta pięćdziesiąt kilogramów karpia, pół pięćset kilogramów kapusty, prawda, sześćset litrów barszczu.
Już ksiądz doskonale widzę, zna to menu, tak?
Tak, te liczby już są doskonale mi znane, w tym roku są troszkę powiększone. Ceny też są większe, bo już też o tym wiem doskonale, że właśnie zamawiamy te produkty i to rzeczywiście są potężne kwoty, więc bardzo mocno to proszę też wsparcie i już z góry dziękuję za, za to włączenie się wielu osób, które, które znają ten temat i też same kiedyś uczestniczyły właśnie w takiej wigilii, będąc tutaj uczniami naszych poznańskich szkół.
Wyższe. Mhm. Co warto podkreślić pewnie, to jest takie spotkanie, taki wyjątkowy wieczór, że jego organizację, jak sądzę, mam nadzieję taką, wspierają nie tylko ludzie wierzący, ludzie Kościoła, katolicy, chrześcijanie, ale także chyba ludzie, którzy z Kościołem czasem, z którym z Kościołem czasem nie po drodze, prawda?
Tak, to jest taki fenomen właśnie wigilii na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Przyznam się, że już od wielu lat, kiedy dane mi jest uczestniczyć w tym przygotowaniu takiej wigilii, to już teraz po raz ósmy, tak ten czas pędzi, <laughs> rzeczywiście to się dokona, to spotykałem, tak, spotykałem wiele, wiele młodych osób, bo to jest też takie źródło właśnie jakby dotarcia do nich, którzy angażują się, no jak to młodzi ludzie czasami wiedząc, prawda, też księdza, dzisiaj też stawiają pytania odważne, mówią o swoich właśnie dylematach, o swoich problemach, o swoich też jakimś podejściu do tego, co dzieje się w świecie, w Kościele.
Ale brody jeszcze ksiądz nie ma, więc jeszcze dużo przez księdza. Mhm.
I to pokazuje rzeczywiście, że ten wolontariat tutaj związany właśnie z działalnością Caritas na rzecz ubogich, no też przyciąga i otwiera też trochę oczy, że jest też coś dobrego i pięknego w Kościele i to robimy razem wspólnie.
I my apelujemy wobec tego też do Państwa, do którym, dla których z, z Kościołem może nie po drodze, ale z tą pomocą się mogą identyfikować, solidaryzować, więc do wszystkich po prostu ludzi dobrej woli, dobrego serca, wrażliwego serca na potrzeby tych, którzy znajdują się no, w trochę gorszej sytuacji niż my.
Jeśli mogę jeszcze dopowiedzieć tu panu redaktorowi, to też taka jest tradycja, że To przede wszystkim wolontariusze parafialne zespoły Caritas. Przypuszczam, że to gospodynie domowe. Zawsze też prosimy jakoś dwa tygodnie przed świętami, by też ciasta, które pieczemy, tak zaplanować, by też było coś, co trafi tutaj na stół właśnie na targi.
Mhm.
Też będą takie komunikaty, jeśli panie, które nas słuchają, zechcą też włączyć się przez taki czyn właśnie zaangażowanie się w pieczenie, czy to pierników, czy właśnie ciast, które potem dzielimy w paczki i przygotowujemy dla każdego, to też to się nam przyda.
Na pewno nic się nie zmarnuje.
Oczywiście, tak jest.
Bardzo księdzu dziękuję za tą pierwszą rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze do tematu właśnie wrócimy bliżej już samego wydarzenia, chociaż teraz jest ten moment, w którym ta pomoc jest pewnie najbardziej deklaratywnie potrzebna, zwłaszcza też pewnie finansowa, dzięki której będzie można łatwiej wiele tych przeszkód pokonać.
Też bardzo dziękuję wszystkim i proszę o tę pomoc.
Bardzo raz jeszcze dziękuję za rozmowę i za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję też panu redaktorowi i wszystkim słuchaczom. Dobrego wieczoru.
Dyrektor Caritas Archidiecezji Poznańskiej, ksiądz Marcin Janecki, był Państwa i moim gościem.